Warto by teraz wspomnieć o takim ostatnim flocie, ostatnim państwie z tego okresu, które nie ma dużego znaczenia, ale działo się tam naprawdę, naprawdę sporo. I to jest flota Beniaminek, tak naprawdę, dla tych wszystkich marynarek z wielkimi tradycjami. Jest to flota zupełnie, zupełnie nowa, która pojawiła się właściwie od zera. Mam na myśli flotę sowiecką. Dlaczego od zera? Otóż owszem, Rosja, Związek Radziecki przejął tradycje rosyjskie w wielu dziedzinach, jeśli chodzi o technologię, o wojskowość, ale nie w kwestii marynarki. Dlaczego? Otóż, kiedy mamy początek rewolucji, to rewolucję zaczynają przede wszystkim marynarze, tak? Słynne, już nie mówiąc oczywiście o tej wydarzeniach na pancerniku Aurora, tak? Który rozpoczął niejako tą rewolucję. Co się wtedy, zaraz potem coś się stało bardzo ważnego w Kronsztadzie. Otóż wszystkich oficerów, wyższych jak porucznik, kapitan, wzięto po prostu do lasu i rozstrzelano, albo zakuto bagnetami. Wymordowano praktycznie całą kadrę oficerską we flocie bałtyckiej. Bardzo podobny los czekał wielu oficerów floty czarnomorskiej. Wielu oficerów zasadniczo nie przeżyło tej rewolucji i wielu było zresztą bardzo przeciwnych. Zresztą wystarczy powiedzieć o takiej znaczącej postaci dla białych jak admirał Kołczak, tak, w pewnym momencie głównodowodzący naczelny wódz całej siły Armii Białych w wojnie domowej w Rosji. I zasadniczo Rosja jeszcze dodatkowo nie miała dużej floty, bo nie zdążyła jej odbudować po Tsushimie, nadal jeszcze, to jeszcze nie było rozwinięta w pełni, a i tak wiele jednostek zostało straconych. I to nie dlatego nawet, że straciła je w wyniku działań I wojny światowej, tylko w wyniku rewolucji. Po pierwsze, wiele jednostek zostało zatopionych celowo. Po drugie, wiele jednostek zostało przejętych i zatopionych na przykład przez wojska interwencyjne. Szczególnie Brytyjczycy sobie upodobali dopadanie i zatapianie jednostek wroga. Właśnie w ten sposób, że po prostu jak się wycofają na przykład, bo będą musieli się wycofać z Rosji, bo przegrywają, no to zatopimy wszystkie okręty, żeby nigdy nie mogli z nich skorzystać. A co tam? Tak złośliwie nawet bym powiedział.
A tak.
Efekt tego był taki, że marynarka sowiecka właściwie musiała się tworzyć od nowa. Trzeba było stworzyć nowe elity, nowe jednostki, nową tradycję. Czyli właściwie tworzymy nową organizację wojskową praktycznie że tak powiem, na gołym korzeniu, jeżeli się tak wyrażę. Jaki był tego efekt? Wbrew pozorom całkiem nieźle sobie Sowieci radzili. Przede wszystkim były duże ambicje, żeby mieć tą flotę, nie dużą oceaniczną flotę, ale by móc zabezpieczyć swoje interesy, przede wszystkim móc ochronić swoje wybrzeża. To był pierwszy problem. No i tą marynarkę zaczęto bardzo intensywnie rozwijać już w latach 20. Natomiast w latach 30. w wyniku trzeciej pięciolatki doszło do bardzo intensywnego rozwoju floty. W planach były gigantyczne zamówienia na okręty. Wiele tych zamówień zrealizowano. Mało tego, Tempo było tak duże, że nawet nie nadążano z wyszkalaniem kadr na te okręty w pewnym momencie.
A dodajmy tutaj może jeszcze istotną rzecz, że odbudowa floty sowieckiej w dużym stopniu była możliwa dzięki kooperacji z Włochami, gdyż to w stoczniach włoskich powstawały pierwsze sowieckie okręty nowych typów i to Włosi szkolili specjalistów. Także odbudowa tej floty dużo, naprawdę dużo zawdzięcza Włochom.
Tak, dokładnie. Paradoks zresztą, że państwo komunistyczne miało przy tym duże wsparcie państwa faszystowskiego, tak? Potem antykominternowskiego. Ale to były jeszcze te początkowe lata 20., przełom 30., potem to już się zmienia. Natomiast w międzyczasie oczywiście buduje się przemysł stoczniowy, zaplecze naukowe, technologiczne buduje się w samej Rosji, w samym Związku Radzieckim. I rok 35 to jest bardzo ważny moment, bo w tym momencie jest bardzo ambitny plan wprowadzony, który ma Związek Radziecki, dać Związku Radzieckiemu flotę, która miała być trzecią siłą na morzach świata. Chcą zbudować trzecią co do wielkości marynarkę świata, czyli bardzo ambitny plan. Plan o tyle ambitny, że oczywiście na wiele lat, na wiele lat rozbudowy tak naprawdę, on był wykonywany. Problem był oczywiście w tym, że po pierwsze mamy okres czystki, tak, oficerskiej w latach 37-39. Druga kwestia to wojna, tak, światowa.
Tak. Ona mocno zresztą dotknęła też flotę.
Tak, tak. I mamy też wojnę po prostu w ogóle całą wojnę drugą światową, która się zaczyna i dosłownie Niemcy, jak już przejmowali jakieś porty, na przykład Związku Radzieckiego, stocznie, to oni tam znajdowali całe gotowe kadłuby okrętów podwodnych, krążowników, lotniskowców, to nie, ale pancerników. Ogólnie na wpół skończone, na niedokończone, wszystko to zostało stracone i te marzenia trzeba było odłożyć na okres powojenny. Natomiast marynarka, i to jest paradoks, marynarka sowiecka jako Beniaminek miała najnowocześniejszą marynarkę w latach 30., bo to były wszystko jednostki nowoczesne, świeżo budowane przede wszystkim, bez tej tradycji.
Tak. Tak. Choć trzeba też powiedzieć, że z ich jakością za to było różnie.
Tak, oczywiście z jakością bywało różnie.
Brak doświadczenia się mścił. Także no, coś za coś. Coś za coś po prostu.
Tak, ale można to dywagować, że gdyby nie druga wojna światowa, to na przykład już w latach 50.
Mhm.
Związek Radziecki miałby naprawdę, naprawdę potężną marynarkę. To, że miał ją później, jeszcze znacznie później, w latach 70., to jest inna sprawa, to może kiedy indziej, daleko kiedy indziej o tym powiemy.
Tak. To powiemy o tym tak, to powiemy o tym przy innej okazji.
Mhm. Czyli co, dzisiaj krócej. Czy o wszystkim już powiedzieliście, co mieliście zamiar dzisiaj powiedzieć? Bo napisałeś Falathi, że czym mu omawialiśmy z Harhorst.
Scharnhorst.
No właśnie, tak jest, tak jest.
Scharnhorst.
<laughs> Lanied, czy mówiliśmy o tym okręcie?
Dokładnie o technikaliach nie wspominaliśmy, poza tym, że to był pancernik kieszonkowy w sumie. Możemy jeszcze chwilę poświęcić tej jednostce.
To ja powiem, tak, to ja powiem, bo to nie do końca był pancernik kieszonkowy właśnie.
To też się zgadza.
A, tak, to znaczy w ogóle powstanie tej klasy to była z kolei znowu odpowiedź na Dunkerque.
Po prostu, po tym jak Niemcy się zorientowali, że aha, Francuzi zrobili Dunkerque, który jest lepszy niż nasze pancerniki kieszonkowe, no to teraz trzeba na nie odpowiedzieć jakoś. Więc w dużym stopniu też dzięki właśnie tej anglo-niemieckiej umowie morskiej, która trochę rozwiązała ręce Niemcom, Niemcy zbudowali dwa pierwsze pancerniki z prawdziwego zdarzenia, czyli właśnie typ Scharnhorst i Gneisenau. One były zbudowane na troszeczkę podobnej zasadzie co wcześniejszy typ, to znaczy one miały służyć do celów korsarskich, miały być dość szybkie, miały być przede wszystkim właśnie szybsze od ewentualnych przeciwników. Były w przeciwieństwie do pancerników kieszonkowych już dużo cięższe, miały normalny, jeśli można tak powiedzieć, pancerz i miały zresztą bardzo silne opancerzenie. Chodziło o to, żeby maksymalnie zwiększyć ich szanse przeżycia. Natomiast ich słabością było stosunkowo słabe uzbrojenie, to znaczy tylko 9 dział 280 mm w trzech potrójnych wieżach. A znowu, to były nowoczesne 280 o bardzo dobrych charakterystykach balistycznych, no ale jednak to nie to samo, co powiedzmy 8 380. To nie do końca to samo. Natomiast poza tym okręty były uznawane za w miarę udane, przynajmniej teoretycznie, bo w praktyce to ich kariera wyglądała różnie. No, to były takie właśnie pierwsze, to były takie okręty, które z kolei znowu wywołały odpowiedź Francuzów. Francuzi twierdzili, że muszą zbudować kolejne już pełnowartościowe okręty i w ten sposób powstało rozwinięcie typu Dunkerque, czyli typ Richelieu. A to były okręty zbudowane na bazie Dunkierki, według bardzo podobnych założeń, też 8 dział, też w dwóch czterodziałowych wieżach na dziobie, ale miały działa 380 mm, miały silniejsze uzbrojenie pomocnicze, miały kilka takich rozwiązań troszeczkę lepszych niż typ Dunkerque. Generalnie typ Richelieu jest uważany za też całkiem udany, tyle tylko, że nie miał okazji aż tak sprawdzić się w walce.
Mhm.
Nawiasem mówiąc, z kolei pojawienie się Richelieu też z kolei wywołało pewien problem po stronie niemieckiej. Niemcy też zaczęli się zbroić, ale to myślę, że powiemy o tym więcej w następnym odcinku, jak to wyglądało.
A ja się spytam, bo ty mówiłeś o tych bomblach przeciwtorpedowych. Czy mówiłeś, co to jest już przedtem? Czy omawiałeś, co to w ogóle są te bąble? Bo nie przypominam właśnie.
Wiesz co? Nie sądzę, a nawet jeśli omawiałem, to myślę, że nie zaszkodzi małe wyjaśnienie. Chodzi o to, że po tym jak po I wojnie światowej zorientowano się, jak bardzo niebezpieczne są torpedy, okazało się, że okręty zbudowane do tego czasu są rozpaczliwie słabo chronione właśnie przed uderzeniami torped. I jako takie dosyć fajne rozwiązanie wymyślono bąble przeciwtorpedowe. To chodziło o to, że do kadłuba dospawywano takie olbrzymie właśnie jakby bąble na burcie, takie wybrzuszenia, wypełnione z reguły jeszcze wypełnione różnego rodzaju materiałem, bo to było kilka pomysłów, co tam w środku wypełnić, ale chodziło o to, że po prostu torpeda uderza w ten bąbel przeciwtorpedowy, eksploduje, niszcząc go, ale nie uszkadza samego kadłuba, nie powoduje przecieków, nie niszczy naprawdę żywotnych elementów okrętu. I generalnie bąble torpedowe w czasie wojny w miarę się sprawdzały. To znaczy, nawet jeśli powiedzmy nie zapobiegały całkowicie zalaniu, to przynajmniej ograniczały skalę zniszczeń w przypadku bezpośredniego trafienia. Także generalnie całkiem nieźle sobie poradziły.
Mhm. To co? Dzisiejsza historia okrętów zakończona. Zgadza się, Lanied, Falathi?
Tak, myślę, że tak. No to jest okres krótki, 35-39 i tak żeśmy wchodzili już troszeczkę w wojnę, no bo tu tak ciężko pominąć.
Tak.
Więc no, dużo się nie da mówić o takim krótkim czasie, tak? Okresu, zwłaszcza w marynarce.
Mhm. A w przyszłym tygodniu już druga wojna światowa i dowiemy się...
Tak.
Nie, nie druga wojna światowa.
Nie?
W przyszłym tygodniu zajmiemy się, poświęcimy cały odcinek marynarce polskiej międzywojennej.
O, to jest bardzo dobry pomysł.
Bo to jest bardzo fajny temat. I to jest temat, który zresztą powiem, jest do tego na tyle przyjemny w słuchaniu, w czytaniu o nim, że to jest, poczytajcie sobie zresztą o tej marynarce dobrze, to zobaczycie, że tak powinno się rozwijać marynarkę dzisiaj współcześnie, a się tego nie robi. Więc co robiono w okresie międzywojennym w Polsce, to jest naprawdę, naprawdę fajny temat do rozwinięcia, na cały zresztą odcinek i spokojnie na to zejdzie. Myślę, że to jest dobry pomysł.
Zdecydowanie tak, bo potem jak już zaczniemy wojnę, to będziemy omawiać tyle rzeczy, że na dogłębne omówienie historii polskiej floty może nie starczyć czasu, więc to rzeczywiście jest bardzo dobra sugestia.